I siema, siema ekipa, ja jestem Kokolino i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobię coś strasznego, tak, zrobię coś tragicznego, coś bardzo, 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 bardzo chyba złego. I chyba coś bardzo strasznego, gdyż e, chyba nikt, ale to nikt normalny by tego nie zrobił, ale z racji tego, że jestem <laughs> nienormalny, to to zrobię, to będzie bardzo, bardzo straszne, więc mam do was prośbę jeszcze zanim obejrzycie ten odcinek, zostawcie suba, łapę w górę, gdyż do końca wakacji chciałbym dobić dziesięć tysięcy subskrypcji, a więc wiecie co robić, zostawiacie suby, łapy w górę, w górę, tylko w górę łapy, zostawcie tutaj mnóstwo, mnóstwo subów, bo lecimy do końca wakacji po dziesięć tysięcy, więc udostępnijcie ten odcinek dosłownie każdemu swojemu znajomemu, żeby zostawił suba oraz łapę w górę. Tutaj mamy sześć aut nowego D L C, tutaj mamy tak. Co my tu mamy? Mamy tutaj B M W, Tigona, wóz Kubiego, jak ja to mówię, <laughs> Bravado Young Classic cztery na cztery, Bravado Gruat Classic, Classic, Del Castle Ulti Richter i samochód, który mi się ostatnio bardzo, bardzo podoba, Innovero Capitutie Dio D dziesięć, a nie Dio. Dobra, a tu jest puste miejsce, które już przygotowałem i to będzie naprawdę bardzo, bardzo strasznego, co ja zrobię w dzisiejszym odcinku. E, dużo osób pewnie będzie mówić, co <laughs> za debil, Jezu, co on zrobi, Jezu, pojebało go. E, inne takie, oszalał. Tak. Mm. Ah. Tak. Trzeba się naprawdę, wydałem trzy miliony na wyścigówkę. E, trzy miliony na wyścigówkę. To już tamte wyścigówy nie były takie. Wydałem trzy miliony dolarów na wyścigówkę. A jeżeli będzie sto łap w górę, sto dwadzieścia pięć łap w górę, to kupuję też tą D R osiem. Mo... Nie, ja w to po prostu nie wierzę. Może jeszcze zanim przyjdzie mi ten samochodzik, to może wam pokażę ten najnowszy samochód. Jezu, on jest kozacki, ten tył, Jezu, ten tył mi się tak podoba, ten, ja się w tym tyle zakochałem. Te zderzaki, ten błotnik, to jest moim zdaniem masakra. Ale to, co przed chwilą zrobiłem, to była masakra. trzy miliony, o tak. O tak poszły się <clears throat> na auto. Moim zdaniem nie, to jest masakra, nie? Napiszcie w komentarzu, że Kokolino powaliło cię. A w tym samochodzie się po prostu zakochałem. To jest mój ukochany samochód w tej grze. Jest szybki, jest piękny, jest cudowny, jest realistyczny. Więc moim zdaniem to jest konkret wozek, to jest piękny samochód, yeah. Sytuacja piękny samochód. <laughs> Dobra, ale my nie, nie o tym, my czekamy na wyścigówę, aż przyjdzie. Jezu, nie, nie zdisujcie mnie w komentarzach, proszę was, zostawcie łapy w górę. Zostawcie łapy w górę dla zachęty, żebym nagrywał dalej, bo to, co przed chwilą zrobiłem, no to to była masakra. Dobra, dawać mi mój samochód.
Nie. Dobra, ale mniejsza z tym. E, dzisiaj o dwudziestej pierwszej może będzie live, więc bardzo serdecznie was zapraszam na live'ika. Wpadajcie. E, dobra. E, gdzie jest mój samochód? Gdzie jest mój samochód? Dawać mi coś. Jest. <laughs> Jest. Ja pierdzielę. No takie gunwo. Okej. Jak to jest wielkie, Jezu. Dobra, jedziemy to oczywiście stuningować. trzy miliony mamy w plecy, pół miliona na tuning. Tak z trzy i pół, cztery i pół miliona pójdzie e, w śmietnik. Do tej pory najdroższe auto, jakie kupiłem z tego D L C, to jest ten Delcars e, niestandardowy, na którego wydałem około dwa i pół miliona dolarów ponad lekko. To ta wyścigowa chyba go wali na łepek. E, korzystając z tej pięknej okazji, zostawcie suba oraz łapę w górę na kanale, gdyż do końca wakacji chciałbym dobić dziesięć tysięcy subskrypcji, a bez was to się po prostu nie uda, więc no, wiecie co robić. Sub, łapa w górę obowiązkowo, udostępnijcie ten, ten, ten kanał dosłownie każdemu, żeby też zostawił suba, łapę w górę. Dobra, co my tu mamy? Pancerz, standard, nadwozie. Aha, dobra, nic, nic fajnego. Super hamulce, co ty gadasz? Nie no, jak już szaleć, to już szaleć. Jak już szaleć, to szaleć. O, oznaczenia i tu już mogę używać wszystkiego. Mm. Czy ja wiem, nie za ładne te oznaczenia wam powiem. Dobra, jakieś panele. Mm, jakoś mi się to nie za bardzo podoba ta wyścigówka, szczerze wam powiem. Nie jest ona za piękna. A ja dam metaliczny kolor. I walnę czerwoną perłę. He. I do tego taki fajny zderzaczek. Sprzedać mogę za dwa miliony, nawet niecałe, jeszcze po takim ostrym tuningu. Goła boli. Turbo, co standard, e, rodzaj kół wyścigowe. Ty mogę zmienić koła w wyścigówce. Ej, to mi się podoba.
Nie, dobra, zielony taki, wiecie, taki uspokajający. Jak będę jechać, to będę myśleć, <laughs> ile ja hajs na to zmarnowałem. To będę patrzeć na ten kolor i będę mówić, e, dobra, uspokójmy się, zielony kolor, uspokajający. No, nawet broni nie mogę w tym używać. Czemu w żadnej wyścigówce nie można broni używać? Rockstar, popracuj nad tym. Nie mogę w żadnej wyścigówce broni używać. Dobra, lecimy zobaczyć chociaż jak to, jak to lata bokiem, nie? Jak, jak to hula, kurna. Ale to jest sztywne, ja już to widzę. Pierwszy dead. Ty, <laughs> taki jest ładniejszy. dwieście na godzinę praktycznie prawie. dwieście na godzinę. Taki tuning mi się bardziej podoba. O, miniaturka będzie piękna. <laughs> Nie, trochę za daleko chyba. O. Inna miniaturę. Nie, to to co ja zro... zrobiłem, to jest horror. Ekipa, napiszcie w skali od jeden do dziesięciu, na ile mnie powaliło. Ja obstawiam, że chyba aż skali wam zabraknie. Gdyby nie te turbo, to by jechała ze sto trzydzieści, sto czterdzieści max, czyli standardowy jak supercar albo jakiś inny. Tylko dzięki temu turbo jedzie do stu osiemdziesięciu, no to gdyby nie to turbo w tej wyścigówce, które nie jest nielimitowane, to by ta wyścigówka nie miała nawet najmniejszego sensu. Tak. No moim zdaniem to jest... Dobra ekipa, więc ja już może nie będę przedłużać. Proszę was o zostawienie suba, łapy w górę, napiszcie w komentarzu jak, jak bardzo mnie powaliło. Możecie też udostępnić ten kanał w sumie każdemu znajomemu. Gdyż do końca wakacji chciałbym dobić dziesięć tysięcy subskrypcji. Możecie też e, wysłać donata w poratowaniu na live jakimś. Cześć.